Bardzo cieszymy się, że mimo tych trudnych warunków pandemii i zimy, chociaż troszkę odpuściła, udało nam się tu spotkać także z przedstawicielami szkół, przedszkoli, laureatami konkursu, którzy reprezentują liczną, bo ponad osiemdziesięcioosobową grupę wszystkich, którzy w tym roku przystąpili do tego innego niż zwykle choinkowego konkursu.
Kończymy dzisiaj oficjalnie, my Paulini, rok, w którym wspominaliśmy siedemset pięćdziesiątą rocznicę śmierci naszego formalnego założyciela, błogosławionego Euzebiusza, kanonika Ostrzyhomskiego. Chociaż Paulini kojarzeni są przede wszystkim ze świętym Pawłem, pierwszym pustelnikiem, którego wspominaliśmy nie tak dawno, bo piętnastego stycznia, to niewielu wie, że formalnym organizatorem i założycielem zakonu jest właśnie wspominany dzisiaj błogosławiony Euzebiusz. Mamy nadzieję, że dalej będzie inspirował nas, Paulinów, ale będzie inspirował także liczne rzesze wiernych, w tym także dzieci, które w tym roku w wyjątkowy, niecodzienny sposób zostały włączone w przepiękną akcję dekoracji jasnogórskiej choinki ozdobami związanymi z błogosławionym Euzebiuszem. Dziękuję wszystkim, przede wszystkim dzieciom, rodzicom, opiekunom, nauczycielom, wychowawcom za to, że najpierw sami musieli zapoznać się z życiem i duchowością błogosławionego Euzebiusza i później wspólnie z dziećmi podjąć to dzieło stworzenia tej pięknej, jedynej i niepowtarzalnej ozdoby, które do tej pory dekorują jasnogórską choinkę.
Błogosławiony Euzebiusz urodził się około tysiąc dwusetnego roku w, na Węgrzech. Założył klasztor Paulinów świętego Pawła pierwszego pustelnika, a zmarł w tysiąc dwieście siedemdziesiątym roku dwudziestego stycznia. W spotkaniu z błogosławionym Euzebiuszem najbardziej mi się podoba to, że sam został pustelnikiem, mimo tego, że założył zakon.
Euzebiusz, błogosławiony Euzebiusz był ciekawą postacią. Najbardziej mnie zaciekawiło to, że właśnie żyje w takiej samotności, spokoju, bliskości z naturą, no i oczywiście z Bogiem. I tak wewnętrznie zaczęłam się zastanawiać, co jest taką moją pustynią.
I nie musiałam szukać daleko, ponieważ to jest moje serce. Jestem, czuję się kochana, kocham i to było dla mnie właśnie takie miejsce bezpieczeństwa i spokoju i tego właśnie nauczył mnie błogosławiony Euzebiusz.
Życzymy ojcom, by błogosławiony Euzebiusz wypraszał wiele łask na każdy dzień. Niech ojcowie będą dla ludzi światłem prowadzącym do Boga. Niech nigdy w waszych sercach nie gaśnie to światło, które rozpalił błogosławiony Euzebiusz. Niech każdy człowiek, który spotka się z ojcami Paulinami, nigdy nie odchodzi smutny. Niech blask tego światła rozpala innych. Niech w myśli waszego założyciela zapłonie jedno wielkie światło wiary, nadziei i miłości w sercu każdego człowieka. Szczęść Boże!
Ogromnie się cieszę razem z ojcem generałem, z wszystkimi Paulinami, żeście, kochani rodzice i dzieci, odpowiedzieli po raz kolejny na ten konkurs. Święty Paweł był pustelnikiem, który przeżył dziewięćdziesiąt siedem lat na pustyni sam. Dopiero pod koniec życia odwiedził go święty Antoni. I z relacji świętego Hieronima wiemy, jak bardzo oczekiwane było to spotkanie przez świętego Pawła. Błogosławiony Euzebiusz, jak słyszeliśmy, był najpierw duchownym kościoła ostrzyhomskiego, kanonikiem, potem żył także kilkanaście lat na samotni, aż w końcu postanowił pustelników takich jak on zgromadzić w jedno, żeby mogli pewne zadania, pewne radości i troski dzielić wspólnie. I my dzisiaj, tworząc też tę wspólnotę choinkową, tak ją nazwijmy, konkursową, widzimy, że człowiek, mimo różnych ograniczeń, które są nam narzucone, niezależnie od naszej woli, to jednak człowiek zawsze znajdzie sposób na to, żeby się spotkać z innymi, żeby mieć z nimi relacje, żeby dzielić wspólne radości, troski, żeby też pewne rzeczy wykonywać wspólnie. Więc wielka nasza radość, że w ten sposób odpowiedzieliście też na ten jubileusz siedemset pięćdziesięciolecia narodzin dla nieba błogosławionego Euzebiusza i że dzięki temu konkursowi mogliśmy wam tę wspaniałą postać, tak odległą w czasie, ale wciąż żywą dla nas, Paulinów, i w jakimś sensie także dla was, przywołać przez ten konkurs.
W głosowaniu specjalnej Paulińskiej Komisji Konkursowej pierwsze miejsce zajęła Szkoła Podstawowa numer dziewięć w Częstochowie. To ozdoba numer dwadzieścia pięć. Zapraszam przedstawicieli.
Poprosimy panią dyrektor jeszcze o komentarz.
Zapraszamy panią dyrektor oczywiście też.
Od dwudziestego pierwszego do drugiego stycznia odbywało się też głosowanie internetowe. Podsumowując ten czas oglądania i odwiedzin i głosowania, można podsumować w pewnych liczbach. Głosów zostało oddanych w sumie cztery tysiące dziewięć, a tutaj warto też zaznaczyć, że głosowanie było tak skonstruowane, żeby nie można było głosować z jednego adresu mailowego wielokrotnie, więc jesteśmy pewni, że tyle osób faktycznie oddało swój głos, a wcześniej przeglądając pracę, a łącznie stronę naszego radia, Radia Jasna Góra, odwiedziło ponad, ponad dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia jeden tysięcy osób, co też pokazuje wielkie zainteresowanie, za co też jesteśmy wdzięczni, ale niech chociaż te osoby, które, czy te prace, które zostały nagrodzone, niech też będą i prezenty, i nagrody niech będą też wyrazem ogromnej wdzięczności nas wszystkich i docenieniem pracy wszystkich uczestników.
W głosowaniu online w trzynastym konkursie na wieczernikową choinkę miejsce pierwsze zajęła Szkoła Podstawowa numer trzydzieści osiem w Częstochowie. To ozdoba numer dwadzieścia. Gratulujemy, zapraszamy. Gratulujemy bardzo, bardzo serdecznie. Pięknie dziękujemy także mediom, przedstawicielom, którzy zaszczycili nas swoją obecnością i relacjonowali ten konkurs. Bardzo Wam dziękujemy.
W tym konkursie zajęliśmy pierwsze miejsce. Bardzo się z tego cieszę, jestem pozytywnie zaskoczona. To jest nasz dyplom, który na pewno będzie wielką pamiątką. E, przyznam się, że pierwszy raz mm, biorę udział w konkursie na Jasnej Górze. Nasza praca przedstawiała błogosławionego Euzebiusza e, wśród skał, wśród przyrody, bo właśnie tak, tak on żył. E, wszystko zostało polakierowane i obszyte folią i tak wyglądała nasza bombka na choinkę. Dało mi, tak jak już mówiłam wcześniej, że zaczęłam się zastanawiać, jak błogosławiony Euzebiusz mógł żyć tak w samotności, ale później zrozumiałam, że po prostu ta samotność, ten spokój i poczucie bezpieczeństwa dało mu to, że żył w bardzo dobrej relacji z Bogiem i całkowicie się mu oddał. I na pewno to, e, tego się dowiedziałam z tego konkursu.
Tutaj to Jasna Góra. Opakowanie po perfumach. Krzyż jest niebieski, bramy z plastikowej rurki i owiniętą folią aluminiową. I inne dodatki jeszcze. I pieniążek jako zegar był na Jasnej Górze. Było pomalowane sprayem jeszcze i robiłam to z rodzicami wspólnie.